Omówimy rodzaje spółek, zasady w prowadzeniu tych spółek i różnice opodatkowania. Naszym celem jest, aby po dzisiejszym spotkaniu dużo łatwiej Państwu było dokonać wyboru właściwej spółki. Przed Państwem pan mecenas Erazm Dudkiewicz oraz pan mecenas Michał Wrągiel.
Dzień dobry Państwu. Bardzo nam miło z Państwem po raz już kolejny widzieć się i słyszeć. Mamy nadzieję, że rozwiejemy dzisiaj dużo wątpliwości, które być może Państwo macie z wyborem odpowiedniej spółki dla Państwa działalności. Proszę Państwa, na początku zaczniemy od czegoś, co nie jest od spółki cywilnej. Tutaj nazwa jest bardzo myląca, natomiast przejdziemy, myślę, że część z Państwa mogła mieć bądź ma do czynienia ze spółką cywilną. Następnie przejdziemy przez spółki osobowe, one mają prostszą strukturę, ale też zakres odpowiedzialności zdecydowanie się różnią między spółkami osobowymi a spółkami kapitałowymi. Przejdziemy przez spółki kapitałowe, no i przy każdym z tych typów przejdziemy również przez poszczególne zagadnienia podatkowe. Spółka cywilna, tak jak wspomniałem, to jest spółka, która jest uregulowana na gruncie kodeksu cywilnego, a nie kodeksu spółek handlowych. Jeśli chodzi o spółki osobowe, mamy do czynienia ze spółką jawną, to jest taka, można powiedzieć, modelowa spółka osobowa, spółką partnerską, komandytową i komandytowo-akcyjną. Natomiast jeśli chodzi o spółki kapitałowe, mamy tutaj do czynienia przede wszystkim ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, zdecydowanym liderem, jeśli chodzi o liczbę zarejestrowanych w Polsce podmiotów. Spółka akcyjna, odrębnie omówimy kwestię opodatkowania we wszystkich tych, można powiedzieć, trzech takich głównych podgrupach. Spółka akcyjna regulowana w kodeksie cywilnym, artykuł osiemset sześćdziesiąt kodeksu cywilnego. Poprzez umowę spółki wspólnicy zobowiązują się dążyć do osiągnięcia wspólnego celu gospodarczego przez działanie w sposób oznaczony, w szczególności poprzez wniesienie wkładów. I tutaj, proszę Państwa, uwaga, to wniesienie wkładów jest dosyć specyficzną konstrukcją, znacznie różniącą się od wniesienia wkładów do spółki handlowej, czyli regulowanej przez kodeks spółek handlowych, niezależnie od tego, czy mówimy o wkładzie do spółki osobowej, czy o wkładzie do spółki. Natomiast wciąż nie ma osobowości prawnej ten podmiot. Wszelkie zobowiązania i, i ewentualne wierzytelności czy długi, które się pojawią w działalności spółki cywilnej, spoczywają bezpośrednio na wspólnikach tej spółki cywilnej.
I zgodnie z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, przychody ze spółki cywilnej są traktowane tak jak przychody z działalności gospodarczej. Czyli ustawa o P I T nie wprowadza nam jakiegoś odrębnego reżimu opodatkowania dotyczącego stricte przychodów ze spółki cywilnej.
To oznacza, że no, przyjmujemy taką fikcję, jakby wspólnicy spółki cywilnej po prostu prowadzili działalność, działalność gospodarczą, która jest opodatkowana w zależności od sposobu opodatkowania, jaki został wybrany przez tych wspólników.
Spółki osobowe, spółki kapitałowe, to już trochę wspomnieliśmy, artykuł ósmy Kodeksu Spółek Handlowych rozróżnia, można powiedzieć, te dwa typy spółek. Spółka osobowa może we własnym imieniu nabywać prawa, w tym własność nieruchomości, inne prawa rzeczowe, zaciągać zobowiązania, pozywać, być pozywaną, czyli ma zarówno zdolność do czynności prawnej, jak i zdolność sądową. Jeśli spółka osobowa prowadzi przedsiębiorstwo pod własną firmą, firma spółki osobowej powinna zawierać nazwiska czy oznaczenie wspólników. Podstawowa różnica, można powiedzieć, między tymi dwoma typami spółek jest taka, że jest inny reżim odpowiedzialności wspólników za zobowiązania tych spółek. To znaczy w przypadku spółek osobowych taką generalną zasadą, z pewną gwiazdką będziemy przy poszczególnych typach tych spółek o tym mówić, zwłaszcza w zakresie spółki komandytowej, komandytowo-akcyjnej, ale generalnie wspólnicy odpowiadają za zobowiązania spółek. Czasem nie wszyscy wspólnicy, natomiast co najmniej jeden wspólnik będzie we wszystkich tych typach, a w spółce jawnej, w spółce partnerskiej ta, ta zasada dotyczy generalnie wspólników, będą odpowiadali za zobowiązania spółek. Czyli jeżeli spółka w toku prowadzonej przez siebie działalności będzie uzyskiwała straty i, i powstaną, powstanie zadłużenie, no to można się spodziewać, że wierzyciele tej spółki w pewnym momencie, mówiąc bardzo kolokwialnie, zapukają do drzwi z pomocą komorników i różnego rodzaju innych urzędów, do drzwi wspólników. Natomiast w spółkach kapitałowych jest inaczej. Założenie jest takie, że wspólnik spółki kapitałowej ma bardziej bierny czy pasywny udział w działalności spółki, to znaczy on wnosi pewnego rodzaju wkład i przede wszystkim jego wkład ma charakter, no w pewnym stopniu można powiedzieć inwestycyjny, to znaczy on inwestuje jakieś swoje środki, natomiast tymi środkami zarządza już później spółka z pomocą zarządu bądź rady dyrektorów, jak to możemy mieć w przypadku spółki, prostej spółki akcyjnej. I proszę Państwa, na pierwszy ogień można powiedzieć bierzemy spółkę jawną. Jest to spółka osobowa, która prowadzi przedsiębiorstwo pod własną firmą i nie jest inną spółką handlową, jak Państwo widzicie w artykuł dwudziesty drugi Kodeksu Spółek Handlowych, to znaczy, że mamy domniemanie de facto spółki jawnej. Jeżeli my sobie nie dookreślimy tego wprost w umowie spółki osobowej, to może zostać nasza spółka po prostu uznana za spółkę jawną, tak? Jeżeli ktoś by w taki, można powiedzieć, niefrasobliwy sposób konstruował umowę spółki.
Forma umowy spółki jawnej jest formą pisemną pod rygorem nieważności, zatem zawiązanie takiej spółki musi nastąpić w tej formie. Forma dokumentowa bądź forma ustna jest niewystarczająca. Zwracam tutaj uwagę w szczególności na formę dokumentową. Teraz tak, zasadą spółki jawnej jest stały skład wspólników, można powiedzieć. To nie jest takie proste, żeby do spółki przystępować i, i występować, chociaż przepisy to umożliwiają. Artykuł dziesiąty mówi o zbyciu ogółu praw i obowiązków. To jest, proszę Państwa, kolejna jakby różnica, jeśli chodzi o spółki osobowe i spółki kapitałowe. Jeżeli chcecie Państwo w cudzysłowie sprzedać swoją spółkę jawną, to taka umowa jest umową przenoszącą Państwa ogół praw i obowiązków, czyli wiązkę pewnego rodzaju uprawnień, które Państwo posiadacie w spółce jawnej. Jeżeli spółka ma zobowiązania, których nie reguluje, w pierwszym rzędzie wierzyciel kieruje swoje, swoje kroki do spółki jawnej. Jeżeli się okaże, że ta egzekucja jest bezskuteczna, widzicie Państwo tutaj artykuł trzydziesty jeden Kodeksu Spółek Handlowych, to wtedy dopiero wierzyciel może próbować egzekwować swoje zobowiązania od wspólników spółki jawnej. I teraz widzicie Państwo artykuł trzydziesty drugi. Osoba przystępująca do spółki odpowiada za zobowiązania spółki powstałe przed dniem jej przystąpienia. Czyli jeżeli spółka jest zadłużona, a my do niej przystępujemy, no to bierzemy na siebie odpowiedzialność za te, za te długi. Jak Państwo widzicie, to jest kilka przepisów, które dotyczą innych spółek, ponieważ spółka jawna jest spółką modelową, to znaczy pozostałe spółki referują w swoich regulacjach do regulacji spółki jawnej. Zatem te mechanizmy, o których teraz powiedzieliśmy, będą bardzo zbliżone w spółce i partnerskiej, komandytowej, i spółce komandytowo-akcyjnej. Spółka partnerska. Kolejna dosyć, można powiedzieć, popularna spółka, natomiast ograniczona w zasadzie do podmiotów wykonujących wolne zawody. Jak Państwo widzicie, tutaj jest partnerami spółki partnerskiej mogą być wyłącznie osoby wykonujące wolny zawód. Kategoria tych podmiotów jest wymieniona w artykule osiemdziesiątym, czyli, czyli klasyfikacja jest wymieniona w artykule osiemdziesiątym ósmym Kodeksu Spółek Handlowych. To jest związane z tym, że utrata uprawnień w ramach wolnego zawodu będzie się wiązała z koniecznością wystąpienia z takiej spółki partnerskiej. Więc to jest spółka, można powiedzieć, dedykowana do wykonywania tych zawodów. Jeżeli Państwo nie wykonujecie któregoś z tych zawodów, no to ten model nie będzie, można powiedzieć, dla Państwa zasadny. Jaka jest zaleta spółki partnerskiej? W zakresie odpowiedzialności, to znaczy można powiedzieć, że spółka partnerska ma swoją osobowość prawną, tak samo jak spółka jawna, ma zdolność do bycia pozywaną, ma swój majątek. Natomiast w zakresie odpowiedzialności partner nie ponosi odpowiedzialności za zobowiązania spółki powstałe w związku z wykonywaniem przez pozostałych partnerów wolnego zawodu w spółce. Czyli jeżeli mamy dwóch lekarzy, każdy z nich jest partnerem w spółce partnerskiej, i przyjmuje swoich pacjentów, to jeden lekarz nie będzie odpowiadał w ten sposób za na przykład błędy medyczne, których dopuścił się drugi z tych partnerów.
Spółka jawna jest, od, jak wspomniał Erazm, osobnym podmiotem praw i obowiązków, jest, jest spółką, natomiast ona nie jest podatnikiem podatku dochodowego od osób prawnych. Opodatkowanie następuje również na poziomie wspólników. No natomiast tak, w przypadku spółki partnerskiej to opodatkowanie jest analogiczne jak w przypadku spółki jawnej, czyli spółka partnerska nie jest podatnikiem podatku dochodowego, opodatkowanie następuje również na poziomie wspólników. Tutaj nie mamy siłą rzeczy obowiązku składania informacji o wspólnikach spółki partnerskiej, ponieważ siłą rzeczy tymi wspólnikami nie mogą być osoby prawne, tak? Więc to nie jest, nie należy tego rozpatrywać w kontekście jakiejś preferencji dla spółki partnerskiej, tylko to wynika z samej jej konstrukcji, tak? Czyli po prostu wspólnikami są tylko osoby fizyczne. Jedyną różnicą w stosunku do spółki jawnej jest to, że jest tutaj brak możliwości opodatkowania zryczałtowanym podatkiem dochodowym przychodów ze spółki partnerskiej, czyli te przychody są opodatkowane albo według skali podatkowej, albo według podatku liniowego dziewiętnaście procent.
A tymczasem przechodzimy do spółki komandytowej, która swego czasu była bardzo powszechną spółką ze względów podatkowych i ze względu na ograniczenie odpowiedzialności, czy możliwe ograniczenie odpowiedzialności. Podstawowym wyróżnikiem spółki komandytowej w stosunku do spółki partnerskiej i do spółki jawnej jest podzielenie wspólników na dwie kategorie. Na komplementariuszy i komandytariuszy. Komandytariusz to jest wspólnik, którego odpowiedzialność jest ograniczona i ograniczona do wysokości sumy komandytowej, którą się określa w umowie spółki. To może być stosunkowo niewielka kwota. Natomiast komplementariusz odpowiada bez ograniczeń całym swoim majątkiem osobistym. Również komplementariusz będzie wspólnikiem, który będzie zarządzał spółką i będzie ją reprezentował. Komandytariusz może to robić wyłącznie w szczególnych przypadkach, zwłaszcza jeżeli zostanie mu udzielone pełnomocnictwo do tego typu działań. Umowa spółki komandytowej powinna być zawarta w formie aktu notarialnego, jak Państwo widzicie, artykuł sto sześć.
Przechodząc do opodatkowania spółki komandytowej, spółka komandytowa jest spółką osobową, podobnie jak spółka jawna czy spółka partnerska. Jednak w przeciwieństwie do tamtych dwóch spółek od trzech lat, tak od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, spółka komandytowa została objęta reżimem podatku dochodowego od osób prawnych, czyli spółka komandytowa jest podatnikiem podatku C I T. To oznacza zasadniczo, że mamy do czynienia z dwukrotnym opodatkowaniem dochodu spółki. Po raz pierwszy opodatkowanie następuje na poziomie spółki i jest to opodatkowanie no, na zasadach ogólnych według stawki dziewięć procent, jeżeli spółka jest małym podatnikiem, lub dziewiętnaście procent, To, to jest ta standardowa stawka podatku. Następnie opodatkowanie następuje na poziomie wspólników. Ten wypłata zysku ze spółki komandytowej jest traktowana analogicznie jak wypłata dywidendy ze spółki z o o, czyli taki, taki zysk jest opodatkowany po stronie wspólników stawką dziewiętnaście procent, przy czym do poboru podatku spółka komandytowa jest tutaj płatnikiem, jest zobowiązana do pobrania podatku i odprowadzenia go do Urzędu Skarbowego.
Prosta spółka akcyjna. Proszę Państwa, tutaj zaczynamy może króciutko od prostej spółki akcyjnej, natomiast jest to nowy twór, który jest pewnego rodzaju kompilacją różnego rodzaju przepisów i wykracza trochę poza, poza, poza dotychczasowy model spółek kapitałowych. Prosta spółka akcyjna nie musi mieć kapitału zakładowego w takiej, w takiej formule, w jakiej pozostałe spółki kapitałowe. Akcjonariusze nie odpowiadają za zobowiązania spółki, są zobowiązani jedynie do świadczeń określonych w umowie spółki, to są zwykle jakieś dopłaty. Założenie umowy prostej spółki, założenie prostej spółki akcyjnej następuje w formie aktu notarialnego. Wysokość kapitału akcyjnego nie jest określona w umowie spółki. Tutaj zaraz przejdziemy do tych regulacji dotyczących spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki akcyjnej. Więc tutaj jest znacznie prostsza manipulacja kapitałem zakładowym niż w przypadku, niż w przypadku spółki, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością bądź, bądź spółki akcyjnej. Wkłady muszą być wniesione w ciągu trzech lat od dnia wpisu spółki do rejestru, więc to jest też wydłużony ten okres. Założeniem ustawodawcy było stworzenie tej spółki na, na potrzeby startupów, zwłaszcza że również możliwość wnoszenia wkładów nie jest ograniczona, znaczy może, może obejmować również pracę i takie bardziej niematerialne, można powiedzieć, wartości. Podstawową spółką i zdecydowanie najczęściej wykorzystywaną w obrocie jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która relatywnie prosto do założenia, natomiast wymaga albo założenia w formie aktu notarialnego, albo w systemie S dwadzieścia cztery. Minimalny kapitał zakładowy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością to jest pięć tysięcy złotych, poniżej tego poziomu zejść nie można, natomiast te pięć tysięcy złotych wcale nie oznacza, że spółka nie może obracać większymi sumami, bądź że jej majątek jest w jakiś sposób limitowany. Spółka może mieć ten kapitał zakładowy na tym niskim poziomie, natomiast, natomiast faktycznie posiadać majątek znacznie przewyższający tą kwotę. Tutaj jedyna kwestia, która, którą ogranicza, można powiedzieć, niski kapitał zakładowy, no to jest liczba wspólników, ponieważ Przy, przy systemie równych i niepodzielnych udziałów, no to nie będziemy mogli mieć więcej niż, niż, niż kilkudziesięciu pewnie tych wspólników w takiej spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. W praktyce się, się to rzadko zdarza. Spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością reprezentuje zarząd, ewentualnie pełnomocnik, no możemy mieć jeszcze prokurenta, który jest stałym pełnomocnikiem. I jeszcze taka uwaga, jeśli chodzi o reprezentację spółki. Są wyjątki od, od tej zasady reprezentacji przez zarząd. W umowach z członkami zarządu spółkę reprezentuje albo rada nadzorcza, która musiałaby być powołana, albo pełnomocnik umocowany uchwałą Zgromadzenia Wspólników. Przykładowa umowa spółki, jeśli chodzi o umorzenie, spółka posiada udziały danego wspólnika ulegają umorzeniu bez podjęcia uchwały Zgromadzenia Wspólników, czyli umorzenie automatyczne w przypadku, kiedy złoży on rezygnację z pełnienia funkcji w zarządzie albo zostanie z tego zarządu odwołany. Możemy mieć tego typu przykładowe, przykładowe postanowienie. Ono akurat dla tego wspólnika byłoby bardzo ryzykowne, jeżeli nie miałby kontroli nad tym, kto odwołuje zarząd, ale jeżeli sobie wyobrażamy taką, taką spółkę, gdzie, gdzie pełnienie tej funkcji jest jakoś powiązane z, z udziałem i nie chcemy, żeby ktoś, kto nie sprawuje zarządu nad spółką, był dalej jej wspólnikiem, to możemy tego typu mechanizm w stosunku do określonego wspólnika zastosować. Spółka akcyjna posiada statut, a nie umowy, to jest kwestia tylko terminologiczna. Oczywiście ten statut powinien być zawarty w formie aktu notarialnego. Akcjonariusze nie odpowiadają za zobowiązania spółki, tak samo jak, jak w pozostałych spółkach kapitałowych. Akcja jest papierem wartościowym, akcjonariusz może głosować odmiennie z każdej z posiadanych akcji. Akcje mogą być uprzywilejowane co do dywidendy, mogą być uprzywilejowane co do głosu. Akcjonariusze mogą również mieć przyznane uprawnienia osobiste. To jest trochę podobne jak w przypadku udziałów w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. Tam również może występować pewnego rodzaju uprzywilejowanie, natomiast jego zakres jest limitowany ustawowo, to znaczy nie można przyznać jednemu z akcjonariuszy bądź jednemu z udziałowców spółki tysiąckrotności, jeśli chodzi o za każdą akcję czy za każdy udział w przypadku podziału zysków w stosunku do akcji nieuprzywilejowanych. I reprezentacja. Od chwili ustanowienia, do chwili ustanowienia zarządu e, spółka w organizacji, czyli jeszcze przed wpisem do rejestru, jest reprezentowana przez wszystkich założycieli działających łącznie albo przez pełnomocnika. Od momentu wpisu do rejestru, czyli ukonstytuowania się już spółki akcyjnej, we właściwym jakby sensie reprezentuje spółkę co do zasady zarząd, z zastrzeżeniem oczywiście tych umów zawieranych z członkami zarządu. To jest regulacja analogiczna do regulacji artykułu dwieście dziesięć Kodeksu Spółek Handlowych. No i proszę Państwa, tutaj odpowiedzialność członka zarządu, tak, ewentualnie Rady Nadzorczej Likwidatora wobec spółki za szkodę wyrządzoną działaniem lub zaniechaniem sprzecznym z prawem lub postanowieniami statutu, chyba że dany, dana osoba nie ponosi, nie ponosi winy.
I odpowiedzialność członków zarządu, tutaj w zakresie akurat nieprawdziwości oświadczeń o wniesieniu wkładów do spółki, bądź w przypadku podwyższenia kapitału zakładowego, to jest taka, taka specyficzny reżim, można powiedzieć, odpowiedzialności.
Mówiąc o opodatkowaniu spółek kapitałowych, no powiedziałbym wprost, sytuacja jest dość prosta. Tak? Spół-, zarówno spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, prosta spółka akcyjna, jak i spółka akcyjna są po prostu podatnikami podatku dochodowego od osób prawnych. Tutaj są też w zasadzie tożsame zasady opodatkowania dla, dla tych trzech rodzajów spółek, czyli rozpoznajemy przychód i koszt na poziomie spółki. Od dochodu jest płatny podatek według stawki dziewięć procent dla małych podatników, czyli dla tych, którzy, których przychody nie przekraczają dwóch milionów euro w roku podatkowym, oraz dziewiętnaście procent dla pozostałych podatników.
I tu, proszę Państwa, takie krótkie podsumowanie, jeśli chodzi o to, co, co dzisiaj omawialiśmy, poszczególnych spółek. Jeśli chodzi o formę, formę aktu założycielskiego, no to spółka jawna, partnerska, forma pisemna co do zasady, spółka komandytowa, z o o akcyjna, prosta spółka akcyjna, akt notarialny, to jest jeszcze zastrzeżenie tej formy w systemie S dwadzieścia cztery, można powiedzieć, to jest, to jest no de facto dość inna forma zawarcia umowy spółki, bo zawarcie jej przez za pomocą pośrednictwem formularza. Minimalne, minimalne wymogi co do wspólników, spółka jawna, partnerska, minimum dwóch wspólników, spółka komandytowa w zasadzie też dwóch, tylko trzeba dookreślić, że jeden musi być komandytariuszem, drugi komplementariuszem. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, akcyjna, prosta spółka akcyjna, może być jeden wspólnik. Tutaj nie ma, nie ma tej, tego, tego ograniczenia. Odpowiedzialność osobista wspólników przy spółce jawnej pełna, subsydiarna, jak wskazałem. Partnerska jest w ramach działalności prowadzonych przez siebie działalności zawodowych, natomiast też subsydiarna zgodnie z przepisami dotyczącymi spółki jawnej. Przy komandytowej komandytariusz do sumy komandytowej, komplementariusz w pełni majątkiem osobistym odpowiada. No i przy pozostałych spółkach, przy spółkach kapitałowych brak tej odpowiedzialności osobistej wspólników. Co do zasady oczywiście, za wyjątkiem takich specyficznych sytuacji, kiedy to wspólnik wyrządziłby szkodę albo nie wniósłby wkładu, do którego był zobowiązany. Reprezentacja w spółce jawnej po prostu przez wszystkich wspólników, w spółce partnerskiej wspólnicy bądź zarząd. Przy komandytowej co do zasady będzie to komplementariusz, przy spółkach kapitałowych będzie to zarząd. Z gwiazdką oczywiście dla, dla umów zawieranych z członkami zarządu bądź reprezentacji w sporach z nimi. No i podział zysku przy spółce jawnej co do zasady równy, podobnie przy spółce partnerskiej, w komandytowej to będzie komplementariusze porówno, komandytariusze proporcjonalnie do wniesionych wkładów.
Przy spółkach kapitałowych to będzie proporcjonalnie do posiadanych udziałów bądź akcji, z zastrzeżeniem, że udziały bądź akcje mogą być w tym zakresie uprzywilejowane co do dywidendy.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy Państwu. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia w nowym roku.
Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku upadło ponad sto tysięcy mikrofirm? A czy wiesz, że gdyby nie mikrofirmy, polska gospodarka przestałaby istnieć? Nasze serwisy wspierają mikrofirmy, udzielając bezpłatnych eksperckich porad w zakresie założenia, prowadzenia i zarządzania mikrofirmą. Twoje półtora procent to mądra inwestycja we wsparcie Ciebie i innych mikroprzedsiębiorców. Sprawdź, na co idą Twoje pieniądze. Bezpłatny dostęp do eksperckiej wiedzy i porad. Aktualizacje prawne. Bezpłatne webinaria. Rozlicz swój P I T na stronie podatki kropka gov kropka p l. Wyszukaj nazwę fundacji i zapisz K R S. Dowiedz się więcej o statusie i działaniach fundacji.